Poniedziałek, <clears throat> dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego, czas na aktualizację. To jest ten dzień. Poniedziałek. E, tydzień temu byłem, stałem w korku w Albercie na Trans-Canada Highway w drodze, w drodze do British Columbii, a dzisiaj jestem, uwaga, jest godzina dziewiąta czterdzieści osiem czasu lokalnego, w Polsce jest piętnasta czterdzieści osiem po południu w naszym pięknym kraju nad Wisłą. Ja się znajduję na przejściu granicznym między Stanami i Kanadą w miejscowości Detroit lub Windsor w Ontario na moście Ambassador Bridge. Także tydzień temu poszło wyśmienicie. Dojechałem do British Columbia, miałem dwie zrzutki w British Columbia, w środę zrzuciłem. W nocy pierwsze miejsce i tam z reguły to jest moloch dystrybucyjny, zdjęcie towaru zawsze zajmuje osiem dziesięć godzin, tym razem zdjęli w dwie godziny, ale byli na tyle mili, że pozwolili mi zostać na placu do końca pauzy, za to wielki plus. W środę rano zdjąłem następne miejsce, ładna panorama Detroit. I w środę udałem się do Stanów, gdzie w piątek załadowałem cebulę. Załadunek trwał dosłownie piętnaście minut. No i dzisiaj jestem już na powrocie i jeżeli dobrze, dobre będą wiatry, co można przez to zrozumieć, jeżeli nie stracę dużo czasu w Toronto, <clears throat> to może mi się uda dzisiaj wrócić do domu, bo mam na styk, na styk, no mam zapasu dziesięć minut, a jeszcze jest Toronto, chociaż Toronto powinienem przeskoczyć w dobrym okienku. To jest to, co u mnie słychać. I według zwyczaju odpowiem na trzy pytania, a może i cztery, zadane pod aktualizacją wcześniej, ale to już za granicą. Granica poszła bezboleśnie, tylko musiałem czekać dziesięć minut, bo akurat, akurat była zmiana celników. Oni tak mają co godzinę. Zamykają bramki, się zmieniają. Pytanie numer jeden. Czy pamiętasz historia, historię spalania od początku twojej kariery jako kierowca? Jak zacząłem jeździć, nie zwracałem na to uwagę. Pierwsza wyprawa była z Walanem, jak pamiętacie. I pamiętam, że ten Fred Freightliner, Fredek, on <laughs> palił jak smok, tam mu przeciętna wychodziła chyba cztery przecinek pięć mili z galona, nie? No to jest jakieś... No to jest... Podchodzi pod sześćdziesiąt litrów na sto chyba, nie? Ale tamten to był mocny ciągnik. Nie miał e, kagańca, można było jechać sto dwadzieścia, po, w Ontario jeszcze takie czasy były. Później jak jeździłem w V T L-u, to tak wychodziło spalanie trzydzieści na sto litrów, już teraz w litrach będę mówił, bo sobie przestawiłem wtedy już na litry. trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, czasami nawet dwadzieścia sześć litrów na sto, ale to było tak, że ja jeździłem na specyficznej robocie, jeździłem pół na pół, czyli ciężko jechałem do Stanów i wracałem z meblami lekko, ale to też trzeba przyznać, że było głównie po terenie płaskim, tutaj w Ontario, nie?
E, także miałem dobre spalanie i wtedy jeszcze nie było żadnych systemów, nie było nawet E G R-ów, nie było filtrów D P F, nie było już nawet nie mówiąc o AdBlue, nie? No ale jak już przyjechałem, zacząłem jeździć w Leże, to zacząłem jeździć na zachód, no to tak zawsze wychodziło siedem mil z galona, siedem i pół czasami w podrywach, nie? To by było jakieś, ja wiem, trzydzieści dwa litry na sto. No i jak przyszedłem do Prince'a, już miałem traka bordowego w D P F-ie, no to tamten to był smok. On potrafił chlać zimą pięćdziesiąt na sto. No ale trzeba przyznać, że tamten trak nigdy nie był gaszony, bo nie miał żadnych, żadnego ogrzewania zastępczego. Tak naprawdę w tym niebieskim Volvo widać różnicę, bo on od początku kariery, jego kariery, mam go cały czas, nikt nim nie jeździ teoretycznie i nie ma teoretycznie żadnych obrotów jałowych i od początku swojego życia, jeżdżąc na zachód z różnymi ładunkami, ale często, gęsto, ciężko, w jedną i w drugą stronę, przeciętna wynosi dwadzieścia dziewięć litrów na sto, co podchodzi pod osiem mil z galona. I przypominam, ten trak prawie nigdy nie jest na chodzie, na, na obrotach jałowych. Także to się zmienia i idzie w dobrym kierunku, że się zmniejsza spalanie. Pytanie numer dwa. Czy nie ma u Was obowiązku wymiany szyby? Jest wymi-, obowiązek wymiany szyby. I ta szyba była wymieniona przed moimi wakacjami. I dwie godziny po wymianie szyby kamyczek spod osobówki i zrobił, e, tego, e, zrobił dziurę. Ja myślałem, że nie pójdzie dalej, niestety poszło. No i tutaj jest, sądzę, że będą mi znowu wymieniali szyby, nie? E, niedługo wpadnie na, na kanale film, jak jecha-, jadę właśnie do Bostonu i, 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 i będzie zmieniona szyba. A tutaj proszę, będzie znowu wymieniona szyba, nie? Także jest obowiązek. Jest takie prawo, że jak nie jest bezpośrednio w, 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 kątu, w kącie widzenia kierowcy, na przykład tak jak było wcześniej tam, to może to przejść, ale nie przejdzie na przykład już e, corocznego przeglądu. Można tak jeździć, ale jak da się na co-, coroczny przegląd, to, to to nie przejdzie, każą wymienić. Ale to też zależy, na kogo się trafi. I pytanie numer trzy. Dlaczego twoje Volvo jest zarejestrowane na sześć osi, a Alana na pięć osi? Czym to się różni i od czego to zależy? To tak naprawdę chodzi o Quebec, bo to, że mam zarejestrowanego traka na trzy osie, na sześć osi, to jest w Quebecu, bo w innych prowincjach i Stanach, w Ameryce bardziej chodzi o masę. I na przykład Alan mógłby wziąć naczepę pięcioosiową, pojechać nią na Stany, ale nie mógł, nie mógł przekroczyć osiemdziesięciu tysięcy funtów, co by się mijało z celem, bo naczepa, która ma trzy osie, może zabrać więcej i sama w sobie jest cięższa przez tą trzecią oś, dlatego że jest mocniej skonstruowana. Sześć osi jest w Quebecu i używa się tego przeważnie, jak się jeździ po Kanadzie. Alana Truck nie jest zarejestrowany, prawdopodobnie, bo ba-, bardzo długo nim jeździła przed nim podwójna obsada. E, mój też dłuższy czas nie był zarejestrowany, dopie-, dopiero mu powiedziałem, że ja też ewentualnie czasami bym chciał jechać do Nowego Brunszwiku i wiecie, że ja ro-, robię każdego typu roboty. Zarejestrowali mi i to mi daje wolność, bo na przykład jak będzie z Ontario z Będzie Montreal, Toronto, na przykład będę zrzucał coś w Toronto ze Stanów i będzie gotowa naczepa na, na bazie w Toronto do Montrealu i będzie trzyosiowa, będę mógł ją wziąć. I trzyosiowe naczepy mogą brać więcej frachtu. I ostatnie pytanie, takie trochę <laughs> bardziej, powiedzmy, no takie, żeby skonfrontować to pytanie, bo ktoś mi zadał pytanie, czy byłem na manifestacjach przeciwko godziny milicyjnej w Quebecu. No, pytanie zostało zadane w aktualizacji tydzień temu, więc tydzień temu opowiadałem dokładnie, co robiłem i mówiłem, że wróciłem z Luksemburga, siedziałem w domu, później wyjechałem, więc nie mogłem być na żadnej manifestacji, to po pierwsze. Po drugie, milicji w Quebecu nie ma, w Quebecu jest policja, milicja była w P R L u, e, za komuny albo w innych krajach i czasami, no w Stanach jest też milicja, ale taka prywatna, samozwańcza, <laughs> bo, bo wszędzie mamy policję, więc e, jeżeli już, to godzina policyjna i zaraz ktoś tam walnął pod komentarzem, że Rafał był za godziną policyjną, więc to jest bardzo niesympatyczne, gdy ktoś przypisuje mi opinie, których nie dałem, więc ja jestem przeciwko tej godzinie policyjnej, bo według mnie jest kontrproduktywna i w ogóle rok temu też była kontrproduktywna, bo nawet sami specjaliści mają za mało danych, żeby dojść do wniosku, czy ta godzina policyjna coś daje z walką z rozprzestrzenianiem się wirusa, czy nie, więc mówię, że ja jestem przeciwko i proszę bardzo sympatycznie nie przypisywać mi <laughs> poglądów, których nie wyraziłem. Ale to jest znany fenomen w sieci, e, częsty fenomen w sieci. Dobrze, to był typ trzech, czterech pytań. E, zadawajcie kolejne, odpowiem na kolejne pod aktualizacją następną. A gdzie będę? No nie wiem, prawdopodobnie w trasie, bo podałem wyjazd do gotowości. Gotowość do wyjazdu na czwartek, więc powinienem być w trasie, tylko nie wiem gdzie. Może Kalifornia, kto wie. Eee, taki to był typ aktualizacji. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Dziękuję Wam za uwagę. No i mam nadzieję, że dotrę do Montrealu. Mam osiemset dziewięćdziesiąt kilometrów i osiem godzin pięćdziesiąt dwie minuty. Jak pójdzie dobrze w Toronto, to będę dzisiaj spał w domu. A jak nie, to jutro rano będę w domu. Pa!